Utworzenie śródmiejskiej strefy płatnego parkowania będzie oznaczało wzrost opłat za godzinę postoju w obszarze A i B, a więc w najściślejszym centrum miasta i na Starówce. Jeżeli chodzi o mieszkańców tych stref oraz osoby niepełnosprawne pracujące w tych strefach, to dla nich nic się nie zmieni, bo one nadal będą płaciły taką samą kwotę za wykup abonamentu, czyli dziesięć złotych za miesiąc. Stawki opłat wynoszą siedem złotych za pierwszą godzinę parkowania w obszarze A, pięć złotych za pierwszą godzinę parkowania w obszarze B i w obszarze C ta stawka wyniesie trzy złote, więc tutaj ten wzrost opłaty za parkowanie jest najmniejszy.
W sytuacji, kiedy mamy zaniżone opłaty, takie mieliśmy we Wrocławiu przez długi czas, de facto dotujemy transport samochodowy. Dopłacamy my wszyscy z naszych podatków do tego, żeby można było taniej zaparkować samochodem na terenie właśnie takiej strefy. Ważne jest to, że jest to narzędzie z jednej strony udrażniania miasta, ponieważ no, pozwalamy na to, żeby można było wykonać szybką podróż i ją szybko zakończyć. Zachęcamy też do tego, żeby ją szybko zakończyć i, i wrócić, a z drugiej strony naprawiamy problem gospodarowania, taki, który polegał właśnie na tym, że dawaliśmy wsparcie finansowe na przyjazd samochodem do miasta, do śródmieścia, kiedy powinniśmy zachęcać w zasadzie do czegoś zupełnie odwrotnego, czyli do tego, żebyśmy właśnie nie korzystali z samochodu do wjazdu w te strefy, tak jak robi wiele zachodnich miast.
Zależy nam na tym, żeby pierwszym wyborem w dojeździe do centrum miasta był transport zbiorowy. Dlatego wydzielamy linie tramwajowe z ruchu ogólnego, budujemy nowe, remontujemy istniejące, odnawiamy tabor. Łączymy też system transportu rowerowego, tak aby właśnie to były najbardziej właściwe zachowania mieszkańców docierających do centrum. Jeśli jednak ktoś musi wybrać samochód, to mamy dwa i pół raza więcej, ponad trzy tysiące miejsc postojowych pod dachem, czyli w parkingach kubaturowych, niż na ulicach. Te miejsca postojowe na ulicach powinny służyć tym, którzy mają do załatwienia konkretną sprawę szybko do zrobienia i odjechania, tak aby zwolnić to miejsce innym osobom.